Piątek. Wstęp wolny w piątki umożliwia m.in. Muzeum w Koszalinie. Jeśli chcesz poznać więcej miejsc, które umożliwiają darmowy wstęp, odwiedź naszą grupę facebookową Wstęp wolny tanie zwiedzanie. Muzeum w Koszalinie to ważna instytucja kulturalna regionu, z bogatą historią sięgającą 1947 roku. W 2009 roku zostało wpisane do Państwowego Rejestru Muzeów. Oferuje różnorodne ekspozycje stałe i czasowe, prezentujące zbiory z zakresu archeologii, historii Koszalina i Pomorza, numizmatyki, sztuki dawnej i współczesnej oraz etnografii. Muzeum posiada 8 stałych ekspozycji, m.in. archeologiczną, historyczną, numizmatyczną, sztuki dawnej, etnograficznej i sztuki współczesnej. Oprócz stałych ekspozycji, muzeum regularnie organizuje wystawy czasowe, prezentujące różnorodne tematy i zbiory. Muzeum posiada bogate zbiory obejmujące m.in. malarstwo, rzeźbę, meble, rzemiosło artystyczne, numizmaty i artefakty archeologiczne. Na terenie muzeum organizowane są również lekcje muzealne i inne wydarzenia edukacyjne. Przed wizytą warto odwiedzić oficjalną stronę internetową Muzeum w Koszalinie lub skontaktować się z nim telefonicznie, aby uzyskać aktualne informacje na temat godzin otwarcia, cen biletów i aktualnych wystaw.